Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Moi drodzy, jak już Wam zapowiadałem, w tym tygodniu zrobimy unboxing tego, co otrzymałem jako prezent, jak również to, co kupiłem sobie w Polsce i z czego jestem naprawdę zadowolony. Paczki, które y, zakupiłem, leżą koło mnie. Na początku zajmiemy się prezentem od Retro Ravena. Przysłał mi tutaj paczuszkę, jak sami widzicie. Jeszcze jej nie otwierałem. Raven się już mnie parokrotnie pytał, czy otworzyłem tą paczkę, zobaczyłem coś w środku i jakie jest moje zdanie na temat tego, co mi wysłał. Za każdym razem mówiłem mu, że no poczekaj, chcę y, zrobić unboxing od razu z twojej paczki, czyli z tej, jak również z tego, co udało mi się kupić w Polsce. Dobra, nie przedłużając, ja robię pierwsze nacięcie tej paczuszki. Cyk, wchodzi jak masło ten nóż. No i tak delikatnie, bo nie chcę nic uszkodzić. Tutaj powinno to chyba jeszcze chyba tutaj iść w dół. Albo i nie, nie wiem. To jest najgorsze, tak się robi wideo, unboxing z tyłu kamery, słuchajcie. Wtedy ludzie, boję się, że coś, ja się potnę, że coś sobie zrobię przez przypadek, bo jak mówię, no stać za kamerą i robić unboxing, no to nie jest to zbyt proste. Raven, wybacz mi, po prostu wyrwę tą stronę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to brutalny unboxing. Nie róbcie tego w domu. W ten sposób nie otwierajcie paczek. Słuchajcie, już widzę, jest to książka. Książka Commodore Amiga pięćset Power Pack. Czyli Raven, <laughs> dziękuję Ci serdecznie. Książka oczywiście jest w języku niemieckim, dlatego Raven pomyślał sobie, że skoro mieszkam w Niemczech, no to czyli raczej ten język znam i coś na ten temat będę mógł sobie poczytać na temat Amigi, na temat tego, co zawiera ta książka, co mam w ogóle tutaj w spisie, słuchajcie. Instalacja i start programu. Potem mamy jeszcze jakieś pierwsze pliki. Co tam jeszcze jest? Jakieś coś do przerobienia. Coś na temat chyba programów jak Workbench i tak dalej. Czyli to jest taka mniej więcej instrukcja, w jaki sposób instalacja twardych dysków. Zobaczcie, tutaj to jest coś też ciekawego. Słuchajcie, naprawdę fajna książka. No, powiem Ci, że Raven, jestem zaskoczony. Super, jakieś tutaj jeszcze jakieś komendy do odpalenia. Będę miał coś do poczytania. Co my tutaj jeszcze mamy z tych innych tematów?
Cyk. No na razie nic nie ma, to jest cały czas wprowadzenie, ale książka mi się bardzo podoba. <laughs> Dziękuję Ci za ten prezent bardzo serdecznie. Słuchajcie, no będę miał co do poczytać. Planowałem zrobić unboxing już wcześniej, żeby sobie poczytać na temat tej książki yy, podczas urlopu, ale zrezygnowałem z tego. Chciałem zrobić podwójny unboxing, żeby troszeczkę dłużej ten unboxing trwał. Yy, słuchajcie, jestem naprawdę szczęśliwy. Jest to chyba pierwszy prezent, który dostałem yy, od widza i zarazem youtubera, który i ogląda moje programy, i ja jego oglądam, razem się cenimy. On lubi moje materiały, ja bardzo lubię jego materiały, jego live'y. Raven Kruku, dziękuję Ci serdecznie. <laughs> Będę miał co czytać, bo jak sami widzicie, książka jest dość gruba. Słuchajcie, mamy tutaj w sumie, no nie, nie dwanaście stron, a mianowicie, ile tych tu stron jest, tak żeby do rozpiski, dwieście czterdzieści pięć stron. I tutaj jeszcze jakiś dodatek do tego. Dziękuję Ci, Raven, serdecznie. Super rzecz. Poczytam, dowiem się coś, czegoś więcej na temat Amigi, o czym może nie wiedziałem. Yy, patrzcie, tu już jakieś informacje na temat Pinball Wizard, jakaś program do geografii. Trzeba będzie poszukać w ogóle tych programów, które, o których mówi ta książka. Jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję, Raven. A my przechodzimy do paczki numer dwa. Tak więc jak sami widzieliście na reklamie, sprzęt jest u mnie, jak jeszcze widzicie, jest w folii, nie jest otwierany. Czekałem z tym wszystkim. Słuchajcie, no byłem na urlopie, mogłem to otworzyć, nawet moja siostra <laughs> powiedziała do mnie, dawaj otwieramy i gramy. Powiedziałem, nie, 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 nie. Chcę zrobić unboxing, chcę zobaczyć, jak ten sprzęt wygląda i chcę się z tym wszystkim podzielić z wami. Tak więc, jak sami widzicie, na z przodu mamy nazwę Capcom Home Arcade. Tak mniej więcej wygląda ta konsola, ten automat do gry. Mamy tu szesnaście klasycznych gier, które są opisane z drugiej strony. Zobaczmy, jak wygląda druga strona. Jak już widzicie, odwróciłem opakowanie. Mamy tutaj grę sto, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, mam tu Aliens versus Predator, mam tutaj Armored, nie mogę doczytać, Warriors i inne gry, które są na pewno klasycznymi grami z y, firmy Capcom. Dlatego, jak widzicie, jest folia, ja ją na chwilkę teraz rozpakuję.
Z tej strony już też widzę, powolutku otwiera mi ta paczka, jeszcze tu jest wszystko poklejone. Będę musiał zrobić cięcie i za chwilkę otworzymy ją, jak gdy się pozbędę tej całej folii. Folia już zdjęta, jeszcze raz bez y, folii wygląda to jeszcze ładniej. Ten obraz tej konsoli, tego arcade sticka lub też podwójnego arcade sticka lub też automatu, jak zwał, tak zwał, jest teraz dostępny w lepszej jakości obrazu. Słuchajcie, po prawej stronie zauważyłem oczywiście, y, że mamy tu jeszcze informacje na temat tego, co znajduje się w środku. Nie jest tego dużo. dwa i pół metra kabel H D M I, dwa i pół metra kabel zasilający oraz instrukcja obsługi. Nie wiem, czy jest też w języku polskim, chociaż kupione zostało to w Polsce. A z drugiej strony już Wam pokazuję. Mamy jeszcze informację o wszystkich dodanych tych grach, które mieliśmy tam z tyłu, z dolnej strony kartonu. Tutaj jeszcze raz po ikonkach możemy przeczytać, jakie gry są dodane. Mamy funkcję, czyli mamy obraz dziesięć osiemdziesiąt p. Mamy tutaj Online Highscore Bestelllisten, czyli mamy, możemy w jakiś sposób, tu jest z gwiazdką, więc pewnie trzeba będzie podłączyć się do internetu, że nasze wyniki w jakiś sposób możemy też yy, przesłać do internetu, aby sprawdzić z, z innymi osobami, które posiadają tą konsolę. Yy, oczywiście możemy zrobić update poprzez W LAN. Oczywiście potrzebujemy do tego, to jest na samym dole napisane połączenie z internetem. Ciekawa sprawa, czy ten Wi-Fi już działa, czy też nie, nie wiem. Będę musiał obejrzeć więcej filmów z Press Fire to Continue. Dla wszystkich tych, którzy znają ten sprzęt. Wy wiecie, co ten sprzęt może. Marecki na swoim kanale pokazywał dużo, dużo update'ów i dużo innych softów, które możemy dograć tutaj, aby cieszyć się jeszcze większą ilością gier. Ja prawdopodobnie nie będę tego robił, bo lubię stan oryginalny takich konsol. Do innej, większej ilości gier mam inną konsolę, mam inne arcade, które Wam pokazywałem, a teraz zobaczymy, w jaki sposób to mogę otworzyć. Yy, czy gdzieś tutaj jest jakieś takie zaklejenie? Mamy tu chyba jakąś jeszcze tasiemkę, tak jest, z tej strony jeszcze jest tasiemka i z tej strony też. Tak więc ja delikatnie ją natnę. Cyk, żeby nic nie uszkodzić. I tu jest jeszcze z drugiej strony tasiemka i miejmy nadzieję, że dojdziemy do momentu, w którym będę mógł już Wam otworzyć ten karton i pokazać, co jest w środku.
Patrzcie na to. Mamy tutaj, poczekajcie, muszę to zrobić bliżej. Mamy tutaj kabel U S B albo też zasilacz, jedno z dwojga. Zaraz sprawdzimy, co my tutaj mamy. No, wychodź, wychodź, czy jest tu kabel, czy jest... Słuchajcie, mamy tu po prostu prawdziwy zasilacz. Nie tak jak w niektórych y, konsolach, że mamy kabel, ale nie ma zasilacza. Tutaj otrzymaliśmy, dostaliśmy od razu zasilacz. Bardzo jest to fajna rzecz, bo nie trzeba za każdym razem brać zasilania z innego urządzenia. I tak prezentuje się nam, moi drodzy, konsola. Powiem Wam, że gałka brzmi fajnie. Samo to wykonanie tego jest przepiękne. Przyciski są wow, one są chyba nawet o wiele lepsze niż te, które ja kupowałem do swojego arcade sticka. Ależ to pięknie działa, słuchajcie. Ja wiem, że dużo osób się zachwycało tym, ale nigdy nie wierzyłem, że te przyciski są tak dobrze wykonane. No cóż, wyjmijmy to. Uuu, muszę to wyjąć bardzo powolutku, żeby niczego nie uszkodzić. I zobaczymy, co znajduje się. Już widzę kawałeczek, mam nadzieję, że wy też coś widzicie. Patrzcie, odwrócę tutaj na początku, odejmę, zdejmę tą konsolkę z tyłu. Mamy tutaj, jak już wspomniałem, kabel U S B. Mamy tu instrukcję obsługi. Faktycznie krótką instrukcję obsługi. Z jakimi jeszcze, jeszcze naklejkami, które są tutaj. A gdzie wrzucić monetę, gdzie jest gracz pierwszy, drugi i również gdzie się znajduje pauza w grze albo na konsoli. W jaki sposób podłączyć to całe ustrojstwo. No mamy tu instrukcję oczywiście we wszystkich językach świata, ale pewnie... No nie, nie ma polskiego, mamy angielski, francuski, włoski, niemiecki i hiszpański, ale no chociaż i taka instrukcja dobrze, że jest dostępna. Większość z nas y, rozumie język angielski, a jeżeli nawet angielskiego ktoś nie zna, no to nie trudno się domyślić nawet po samych obrazkach. No i mamy dwuipemetrowy kabel H D M I. Jak wygląda sama konsola? Odłóżmy ten karton. I więc konsola prezentuje się z przodu, nie mamy żadnych złączy. Powiem Wam, że naprawdę jest ciężka, ale to dobrze. Z drugiej strony mamy oczywiście wejście, nie, wyjście U S B, albo raczej wejście chyba do, do podłączenia pendrive'a, wyjście H D M I, wejście na zasilacz, no i przycisk zasilania. Super. Z drugiej strony, wow, żeby mi nie uciekła z rąk, z drugiej strony mamy tylko informację, że jest to Capcom Home Arcade. Konsola powinna być użytkowana przez osoby powyżej lat dwunastu. Wyprodukowa-, wypro-, wyprodukowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
I tu macie, zobaczcie, jeżeli wy to widzicie, Home Arcade, też fajnie zrobione. Nóżki mamy gumowe, żeby się cała nie konsola nie, śmi, nie ślizgała po... Patrzcie, jeszcze źle z tej strony nawet. Oj. Nie ślizgała po stole. Dobra, tak wygląda ta konsola. Słuchajcie, podłączmy ją. Zobaczmy, jaki jest pierwszy start tej konsoli. A, i przy okazji, jeżeli ktoś by chciał taką konsolę kupić, jest ona dostępna. Znaczy do tej pory była dostępna w jednym z, ze sklepów A R T V A A G D. Tam tą konsolę kupiłem i dodatkowo za sześć złotych dodatkowo otrzymałem Pixel Pulse. W tym wypadku jest to Street Fighter. Normalnie ta lampka, bo to jest lampka na L E D-ach z różnymi postaciami. W tym wypadku oczywiście jest postać ze Street Fightera, czyli Ken. I za sześć złotych naprawdę opłaca się to kupić. Bardzo fajnie to wygląda i ja raczej nie będę jej podłączał, chociaż kto wie, bo i nawet i w ten sposób w kartoniku prezentuje się bardzo ładnie, a po drugie już chyba raczej nie mam nawet miejsca, żeby gdzieś to podłączyć. Ale powiem Wam, że za sześć złotych nie zrobimy nic źle. Prawdopodobnie będę musiał jeszcze dokupić jakieś inne postaci ze Street Fightera albo z innych gier, może z Mortal Kombat. Wiem, że widziałem też Raidena dostępnego tam do kupienia do, do tej kolekcji. Dobrze, nie przedłużając, podłączymy to, wystartujemy to pierwszy raz, zobaczymy się i w jaki sposób się ta cała konsola botuje, czyli jak startuje i co widzimy na ekranie. No i to... No dobra, moi mili, Capcom podłączony, kabel zasilający również. Wciskam przycisk startu i zobaczymy, co się stanie. Lampka z tyłu świeci się na czerwono, czyli coś się zaczyna dziać. Cześć, to ja. No i zobaczmy, co tutaj się... Koch Media, dwa tysiące dziewiętnasty rok, Capcom Home Arcade, dobra. No i co nas jeszcze, jakieś ustawienia, czy od razu, zobaczmy. Biały ekran. Od razu jesteśmy w karuzeli gier, okej. tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, tu mamy Aliens versus Predator, Armored Warriors, Kapitan Commando, Capcom Sports Club, nie kojarzę tej gry, Cyberbots, nie przypominam sobie, pewnie gdybym odpalił, to bym rozpoznał. Tą grę znam, bardzo ją lubię, fajna mordoklepka. Eco Fighters, Final Fight, to już jest klasyk. To również jest bardzo znany klasyk, jedna z, jedna z cięższych gier, jeżeli chodzi o przejście, bo trzeba ją przejść dwa razy. Giga Wing, nic mi nie mówi, pewnie jakaś strzelinka. Mega Man, no chyba raczej każdy o tym tytule ktoś z Was słyszał. Pro Gear, nie wiem. Street Fighter dwa, no sama klasyka w sobie, jeżeli chodzi o Capcom.
Strider? Czy coś w tym stylu? Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. O, to też jest fajne, to jest coś a la Tetris, Puzzle Fight, Fighter dwójeczka Turbo. No i wracamy do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dobra, słuchajcie, odpalmy jakąś pierwszą grę. Z ustawieniami pobawię się już potem, aby was już nie zanudzać. Sprawdźmy może na, na początku tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Ale powiem wam, że przyciski naprawdę działają bardzo cicho, fajnie. Joystick również. Ok. No i startujemy. The Deep Blue. Ok. Bardzo ładnie ta gra wygląda. Nawet na takim dużym telewizorze, który ja tutaj mam. I powiem wam, że gra się przednio. Naprawdę nie słychać w ogóle przycisków. Jeżeli słyszycie, że coś wciskam, no to naprawdę macie dobry słuch. Ale gra naprawdę jest zaje fajna. No dobrze, moi drodzy, czyli tak wygląda Capcom i unboxing. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem, yy, że jeżeli będziecie mieć ochotę, zakupcie sobie tą konsolę, bo naprawdę jest warta swojej ceny. Tym bardziej, że na portalach aukcyjnych ta konsola jest dwa razy droższa aniżeli yy, normalnie w sklepie. Ja sam sprawdziłem, bo na początku chciałem ją kupić tutaj w Niemczech. Wyszło na to, że na Amazonie w tej chwili cena tej konsoli to prawie, jak się nie mylę, dwieście dwadzieścia euro, tak więc bardzo dużo, a w sklepie w Polsce w przeliczeniu to jest troszeczkę powyżej stu dolarów, stu euro, przepraszam. Tak więc naprawdę warto kupić sobie tą konsolę, jeżeli się nad tym zastanawialiście, nie czekajcie dłużej, bo nie wiadomo jak długo ten sprzęt jeszcze będzie dostępny, a dodatkowo mówię Wam, w tej ofercie było to, że za sześć złotych ten Pixel Pulse, który widzicie jeszcze lekko po lewej stronie, można kupić dodatkowo za naprawdę sześć złotych, czyli normalnie ten sprzęcik, ta lampka kosztuje chyba dwadzieścia, yy, nie dwadzieścia, dwadzieścia euro, coś około dwudziestu euro, yy, a tu mamy za sześć złotych, tak więc naprawdę warta, warto sobie do-, dodać to jako jakąś zabaweczkę kolekcjonerską, może to tak powiem. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, obejrzcie jakieś jeszcze również inne. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę do góry, a ja się z wami już żegnam. Trzymajcie się, cześć. Do następnego razu, moi drodzy.